Nazywam się Karol Kurzaczek, jestem trenerem UEFA B i na co dzień jeszcze studentem na Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach. Jestem zadowolony z tego kursu, z tego, jak on przebiega, zarówno pod względem merytorycznym, jak i organizacyjnym. Mamy zapewnione komfortowe warunki do rozwijania swojej wiedzy. Bardzo fajne jest to, że ten kurs jest warsztatowy, czyli nie tylko zdobywamy suchą wiedzę, ale też staramy się tutaj wprowadzać gdzieś tam własne środki treningowe, zdobywamy wiedzę odnośnie tworzenia środowiska treningowego, co jest bardzo przydatne, no bo jest to rzecz, którą od razu można wdrożyć w praktykę, w trening, wychodząc po kursie gdzieś tam na boisko. Polecam kurs każdemu trenerowi, który chce poszerzać swój warsztat i swoją wiedzę, zwłaszcza tym, którzy kończyli kurs UEFA dość dawno, ponieważ jest to dawka dość świeżych materiałów, świeżego spojrzenia na e, piłkę. Na pewno pewne rzeczy są tutaj usystematyzowane, w związku z tym e, łatwiej gdzieś tam potem projektować i planować swoje treningi. I myślę, że każdy trener, który, któremu zależy, aby jego drużyna się rozwijała i grała coraz lepiej w piłkę nożną, na takim kursie bardzo skorzysta.